Przedsiębiorcy, którzy na skutek konfliktu zbrojnego w Ukrainie mają problem z terminowym opłacaniem składek, mogą liczyć na pomoc oferowaną przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych. Ta pomoc to przede wszystkim odroczenie terminu płatności składki lub składek, rozłożenie należności na raty lub też umorzenie. Jeśli przedsiębiorca nie może terminowo opłacić składki, której termin jeszcze nie upłynął, może zwrócić się do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych o odroczenie jej terminu płatności. Po pozytywnej decyzji ze strony ZUS zostanie podpisana odpowiednia umowa, która będzie zawierać późniejszy termin na spłatę tej należności. Wskutek tego przedsiębiorca nie zapłaci odsetek za zwłokę, jedynie opłatę prolongacyjną. Jeśli natomiast przedsiębiorca ma już zadłużenie i nie może tego zadłużenia spłacić jednorazowo, może zwrócić się do ZUS o rozłożenie tej należności na raty. Po podpisaniu z ZUS umowy ratalnej taki przedsiębiorca może spłacić należność z tego tytułu w dłuższym okresie czasu i na warunkach określonych przez układ ratalny. Również nie zapłaci odsetek za zwłokę, jedynie opłatę prolongacyjną, a ewentualne postępowanie egzekucyjne wobec niego zostanie wstrzymane. I ostatnia możliwość, umorzenie składek, to tylko w wyjątkowych sytuacjach, jeśli wskutek nadzwyczajnego zdarzenia przedsiębiorca poniesie straty materialne, a zapłacenie należności z tytułu składek mogłoby uniemożliwić mu dalsze prowadzenie firmy, może zwrócić się do ZUS z wnioskiem o umorzenie. Umorzyć można tylko składki na własne ubezpieczenie przedsiębiorcy. I tutaj ważna uwaga, samo złożenie wniosku o odroczenie terminu płatności, rozłożenie należności na raty, czy też umorzenie nie będzie skutkowało zawieszeniem postępowania egzekucyjnego. Dopiero podpisanie umowy o odroczenie terminu płatności, umowy o układ ratalny, czy też wydana przez ZUS decyzja o umorzeniu taki skutek będzie miała. Z doradcą do spraw ulg i umorzeń można skontaktować się telefonicznie. Telefony można znaleźć na naszej stronie internetowej lub też umówić się na e-wizytę.